Decyzją premiera Mateusza Morawieckiego Polska odmawia rosyjskiemu żaglowcowi Sedow wstępu na wody terytorialne naszego kraju, poinformowała rzeczniczka MSZ Ewa Suwara. Decyzja premiera jest to decyzja odmowna, powiedziała Suwara, odnosząc się do sprawy rosyjskiego żaglowca. Aktualnie, jak dodała, następuje implementacja decyzji przez kapitanat i Straż Graniczną w Gdyni. Uznajemy, że dopuszczenie żaglowca na wody terytorialne Polski byłoby sprzeczne z polityką poszanowania integralności terytorialnej Ukrainy i nieuznawania aneksji Krymu, wyjaśniła rzeczniczka prasowa resortu dyplomacji. Wynika to z faktu, że w rejsie szkoleniowym Siedowa biorą udział kadeci z Państwowej Akademii Kerczeńskiego Koledżu Przemysłu Rybnego z okupowanego przez Rosję Krymu. My niezmiennie wyrażamy poparcie dla integralności terytorialnej i suwerenności Ukrainy. Oczekujemy od Rosji przywrócenia swobody żeglugi w Cieśninie Kerczeńskiej, zwrócenia statków, które zostały przejęte i uwolnienia ukraińskich marynarzy, uwięzionych w czasie incydentu w listopadzie 2018 roku, oświadczyła. Żaglowiec nie został wpuszczony także do Estonii. Według informacji podanych w czwartek przez agencję TASS, żaglowiec szkolny Sedow nie został wpuszczony przez władze Estonii na wody terytorialne tego kraju i obrał kurs na port w Gdyni. MSZ Estonii wyjaśniło, że, według posiadanych przez nie danych, na pokładzie żaglowca znajdują się kursanci z Kerczeńskiego Państwowego Morskiego Uniwersytetu Technologicznego z okupowanego Krymu. Estonia nie uznaje nielegalnej aneksji Krymu i według nas wydanie pozwolenia statkowi szkolnemu przeczyłoby polityce nieuznawania aneksji Krymu, napisał resort w komentarzu przytoczonym przez portal estońskiego nadawcy informacyjnego R. Jak zauważył portal, wpłynięcie Siedowa na estońskie wody terytorialne było planowane na 13 do 14 kwietnia, na kilka dni przed wizytą w Moskwie prezydent Estonii Kersti Kaljulaid. Informacje o niewydaniu pozwolenia pojawiły się w środę. Ambasada Rosji w Tallinie określiła tę decyzję estońskich władz mianem nieprzyjacielskiego aktu.
Żaglowiec Sedow swój jubileuszowy, 100. rejs wypłynął 6 kwietnia z portu Swietłej pod Kaliningradem. Jednostka została wybudowana w 1921 roku w stoczni w Kilonii. Po II wojnie światowej przejęli ją Rosjanie w ramach reparacji wojennych. Ma 117 metrów długości i 15 metrów szerokości. To największy żaglowiec szkolny świata.